Pacjentka Marika zgłosiła się do nas z problemem ortodontycznym, z problemem zgryzowym.
Jedynka nachodziła na prawą dwójkę. Bardzo to przeszkadzało przy mówieniu, przy jedzeniu.
Oprócz tego miała problemy z zaciskaniem nocnym zębów, zgrzytaniem.
W wieku 16 lat zaczęły mi wychodzić górne ósemki, prawa dwójka zaczęła wchodzić pod jedynkę.
Marika prosiła o aparat, który nie będzie widoczny, nie będzie ją krępował. Wybrałyśmy aparat kosmetyczny, bezbarwny, samoligaturujący, ze względu na mniejsze tarcie, szybsze działanie tego aparatu.
Pani doktor wytłumaczyła cały plan leczenia.
Spotykałyśmy się od lutego 2019 roku w cyklach mniej więcej co miesiąc, co półtora miesiąca na aktywację elementów aparatu.
Po 2 miesiącach już zaczęłam widzieć pierwsze efekty, wyprostowały mi się te zęby, byłam bardzo zadowolona.
Obecnie Marika jest już na etapie podtrzymania uzyskanych efektów. Nosi aparat retencyjny, ruchomy co noc. Jest to aparat płytowy, przypominający aparat ortodontyczny używany u dzieci i młodzieży.
Ciężko było się pierw przyzwyczaić. Przez pierwszy miesiąc było to ciężkie, bo zawsze coś jest innego, tak, w ustach.
Pacjentka została umówiona za 2 miesiące na wizytę kontrolną po noszeniu codziennym czy też conocnym aparatu retencyjnego.
Aparat jest bardzo łatwy w utrzymaniu czystości. To jest tradycyjne mycie, tylko jeszcze trzeba dołożyć do tego, wiadomo, specjalne szczoteczki.
Pacjentka ewentualnie będzie miała wykonaną szynę relaksacyjną, akrylową.
Atmosfera jest bardzo przyjazna. Odczuwa się tutaj naprawdę indywidualne podejście do pacjenta. Nigdy nie miałam problemu, nie bałam się, żeby przyjść tutaj. Jest tu super.
Give it all you got, no hesitating. You've been waiting all your life.